Jedzie chłop na Olimpię i powiem wam szczerze, spełnia marzenia swoje i wielu z nas. Ja pamiętam, jak Mańka oglądałem, jak byłem w Steraluch, jeszcze na chleb mówiłem Pep. Mówiłem, Boże, kurde, jak fajnie by było być, te, wiesz, osiągnąć tyle, wiecie, osiągnąć tyle, tyle co Mariusz, być, zajść tak daleko jak Mariusz.
Teraz też pomaga mi zupełnie inna osoba. Co prawda z Adamem dalej utrzymuję kontakt, tam go też podpytuję w pewnych rzeczach, on dalej zawsze służy mi pomocą.
Pomagam mu się po części przygotować do, do startów i dla mnie to też jest duża, gdzieś tam taki, naprawdę jestem zadowolony z tego, dumny wręcz z tego, że mogę z nim tak działać, mogę z nim być tak blisko, każdy trening, każde powtórzenie, każda motywacja.
Ktoś tam powie, o Jezu, jest tylko Masters Olympia, no to chyba jedź tam, to dostań się i pojedź, nie? Wiesz co, jeżeli chodzi o wsparcie, to wręcz przeciwnie, bo yy, ja akurat pochodzę z takiego, z takiego domu, gdzie u mnie ojciec to wiesz, to ciężka praca musi być, po co ty chodzisz na siłownię, to musisz pracować koło domu, lepiej byś zrobił to, drzewo porąbał, bo ja, ja mieszkałem w domu całe życie, nie? Nie mieszkałem w bloku, więc to trochę też, też się różni od tego y, mieszkanie w domu w dzieciństwie, a mieszkanie w bloku, bo dużo obowiązków było po, przy domu. Ja całe pół, pół życia spędziłem na tym, że dom się budował, bo na jednej działce stały dwa domy i wiesz, i tak, i tak mam przez, ten, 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 przez mgłę widzę, zawsze ta chata się budowała, zawsze coś trzeba było pomagać, zawsze ojciec coś wymagał i jak ja zacząłem chodzić na siłownię, to po co to ja to robię, bo z tego nie mam żadnego hajsu, a tyle roboty jest do domu, przy domu do zrobienia, nie? Moja mama też tam nie była fanką tego sportu, bo to Jezu, zdrowie sobie niszczysz, bo to ty się męczysz, po co ty się męczysz? A najlepszy był mój świętej pamięci mój dziadek, co prawda już nie żyje od jakiegoś czasu, ale no zawsze się ze mnie wyśmiewał. To ja pamiętam to i będę pamiętał to na zawsze. Byłem wręcz obiektem szyderstwa z jego strony, bo on mówił, ha, ha, po co ty to robisz, co ty z tego masz, nie? Żadnej kasy z tego nawet nie masz. Co, a co wygrałeś? Ile kasy wygrałeś na zawodach? Ja mówię, no dostałem puchar, nie? Po pierwszych zawodach. I on ze mnie gnił, że ja dostałem puchar, że to się jedzie, że tam mi w ogóle pieniędzy nie dają, nie? To dla niego, co, po co ty to robisz w ogóle, nie? Męczysz się, wyjeżdżasz, płacisz za to jeszcze sam i, i ty nic z tego nie masz? To, to była maksymalna szydera, to byś w domu porobił, bo do roboty poszedł. Ale przełomowym momentem, bo dziecko mi się urodziło w dwa tysiące siódmym roku i, to, i trzy lata miałem w ogóle przerwy zero. Zero kulturystyki, zero siłowni, nie robiłem nic, a zawsze byłem taki, wiecie, przysposobiony, dobrze wyglądający, w wieku dziewiętnastu lat krata na brzuchu, taki wysportowany, bo całe życie grałem w piłkę nożną, w kosza nawet przy moim wzroście, notabene też, też miałem epizody, co może być <laughs> oczywiście śmieszne, ale najlepsze jest to, że w piłkę grałem na bramce, nie? To też się ze mnie wyśmiewali, że Maniek kołnierze dostawał często.
Cały czas byłem tym wysportowanym i w dwa tysiące dziesiątym roku, pamiętam, za zarobione pieniądze w kołchozie pracy pojechałem do Egiptu. I w Egipcie gdzieś tam ktoś jakiś robił zdjęcia, później te zdjęcia się wywoływało jeszcze i wywoływali te zdjęcia, ja patrzę, Samara ojcowska, taka, że już troszeczkę i wpadała na pasek, nie? Myślę, o kurde Mariusz, jak ty zaczynasz wyglądać, nie? Mówię, nie, ja nie mogę tak wyglądać, jak w życiu tak nie wyglądałem. I, i, poszedłem, i poszedłem do kumpla, jakoś mówię, ty stary, dawaj, chodź, pójdziemy raz na trening sobie. Zobaczymy, jak to jest, bo już mówię, tyle lat nie byłem, chciałem zobaczyć w ogóle, co to będzie. I od dwa tysiące dziesiątego roku, w październiku, pamiętam dokładnie, wróciłem na siłownię i od tamtej pory, czyli teraz bite piętnaście lat, yy, jestem na tej siłowni cały czas. piętnaście lat bez żadnej przerwy. czterdzieści pięć minut snu, od razu, od razu odżyłem po tym, po tym intensywnym dniu. I kolejny posiłek to jest posiłek przedtreningowy. Pytacie, ale naprawdę pytacie, bo tutaj nie będę ściemniał. Parę razy wrzucałem ten posiłek do siebie na, na story i było pytanie, jak są zrobione te placki. A te placki są zrobione, tak jak tutaj widać, mikserkiem ubita, ubite same białka jaj. Po ubiciu dodajemy mąka ryżowa akurat tutaj, proszek do pieczenia, szczyptę sody oczyszczonej. Wszystko razem mieszamy, robimy z tego placki, tak jak tutaj widać. Zaraz tutaj się spali. Placki w, na przemian wyłożone truskawkami. Dodatkowo pójdzie jeszcze trochę masła orzechowego jako polewa. Białko już jest zrobione razem z erytrytolem, żeby jeszcze było, jeszcze było bardziej słodkie. Robię to jako polewa, czyli z małą ilością wody rozrabiam. Poleję za chwilę na górę, to jem przed zawodami. To bardziej czysto chyba już się nie da. Mwalanek będzie tutaj kosztował te białeczka i te placuszki. Początki to była amatorska kulturystyka i trening dla siebie. Gdzieś tam najpierw w piwnicach i na swoim tam sprzęcie, gdzie zbieraliśmy, jeździliśmy po, pamiętam, zebraliśmy trochę kasy z kolegą i jeździliśmy, kupowaliśmy gdzieś tam na, nie wiem, czy co to było za Allegro może już było, czy jakiś inny portal, gdzieś, gdzieś wyszukiwaliśmy, chyba Allegro nawet, wyszukiwaliśmy sprzętu w Białymstoku, na przykład jakieś tam części, ktoś sprzedawał, ktoś sztangę sprzedał i sobie sami montowaliśmy siłownię. Ja miałem dużą chatę, miałem piwnicę do zagospodarowania, więc sobie zrobiliśmy z tego jeden pokój taki siłowniowy, mieliśmy ławeczkę i sobie zaczynaliśmy tej siłowni. Klubów fitness, co ty, ja nawet nie wiedziałem, że takie coś w Białymstoku istnieje, nie? I co wy na to, moi drodzy obserwujący? Można jeść dobrze i ładnie i czysto na redukcji można. Je się smacznie, jest zdrowo, makro tego posiłku przedtreningowe to jest osiemdziesiąt węgla, sześćdziesiąt białka musiałbym sprawdzić i dziesięć tłuszczy. Tłuszczy mam bardzo mało, bo w ciągu dnia teraz jest chyba tylko trzydzieści pięć albo czterdzieści maksymalnie. Wszystko jadę według rozpiski, więc nawet się nie uczę na pamięć, tylko patrzę każdy posiłek po kolei, jak przygotowuję.
I na bieżąco wszystko jest robione. Nie robię posiłków, nie lubię posiłków odgrzewanych, chyba że gdzieś wyjeżdżam, to wtedy ok, ale tak, jestem w chacie, to każdy posiłek jest na świeżo. Chociaż tutaj nie ma jakiejś wielkiej filozofii, bo rano wzięliście shake, później jest jakieś szybkie spaghetti, teraz są placki, po treningu leci kleik ryżowy z owocami i też z białkiem jako polewą lub białko w środku, więc też bez żadnej filozofii. No i na koniec ten wspomniany dzisiaj tuńczyk z chlebkiem. Chlebek jest żytni, bardzo smaczny, też bez żadnych tam dodatków, pomimo tego, że kupiony w Biedrze czy w Lidlu. I tak zazwyczaj wygląda moje żarcie, tak wygląda każdy dzień i mi to się nie nudzi, bo to jest smaczne, zdrowe i każdy może sobie przyrządzić, tak jak ja zawsze powtarzam, na kurczaku z ryżem zwykłym, takim jak niektórzy jedzą, to wytrzymałbym może, kurde, z tydzień czasu. No, oczywiście, gdybym musiał, to bym wytrzymał, ale jeżeli mam możliwość przyrządzenia sobie takiego posiłku, czy nie lepiej zjeść coś takiego, czy nie wygląda to smacznie, czy nie wygląda to też zdrowo i to jest też słodkie. Jeżeli ktoś lubi słodycze na redukcję, ja uwielbiam, bo teraz mam taki okres, że już za słodycze to mógłbym dużo rzeczy zrobić, nie, których normalnie bym nie zrobił. <laughs> Bez skojarzeń oczywiście. Także tak wyglądają moje posiłki. Jak ktoś chce się wzorować, zapraszam, bo naprawdę jest zdrowo i smacznie. Do tego oczywiście zdrowa kolka, bo kolka musi być, kolka to życie, z lodem i siadam do jedzenia. Wybaczcie mi, ale jestem tak głodny i zaraz jest trening, że już muszę, muszę jeść i przestać gadać. Patera. Mm. Ale to białko jest fenomenalne. Normalnie jakbym Nutellę jadł. Oczywiście powiem teraz, pojadę tutaj grubym tekstem. Ja nie muszę cheatować, ja nie muszę jeść czekolady, bo ja mam swoje białko. Oczywiście na redukcji, normalnie to bym, wiadomo, chętnie zjadł Nutellę. To już rzadko jadą. Białystok to nie były żadne e, peryferia kulturystyki, jakieś tam do, do, i pewne możliwości do rozwoju, bo raz, że to były też czasy, gdzie internet dopiero rozkwitał, to my też nie mieliśmy dostępu jakiegoś wielkiego do wiedzy. Wiedzę, którą się zdobywało, to na podstawie tego, gdzie jakieś tam lokalni trenerzy byli na miejscu i tylko od nich można było gdzieś tam coś zdobyć, nie? Ale to też nie oznacza, że tam wiedza była jakaś, wiesz, magiczna i niezastąpiona, bo później po latach się okazało, że tam żadnej magii nie było, tylko po prostu głupoty takie, że teraz jak sobie pomyślę, co ja robiłem, to, to, to wiesz, to w życiu bym tego nie zrobił nawet, nie? Ale wtedy mi się wydawało, że tak trzeba, że to musi tak, musi tak cierpieć, że tak musi być ciężko, a się okazuje, że wiesz, no są lepsze metody niż tam ładowanie się tłuszczem i, i później problemy z, no, z różnymi y, innymi czynnościami życiowymi. Nie było takich zawodów w amatorskiej kulturystyce, gdzie jechałem i byłem jakoś tam skazywany na porażkę i wiedziałem, że może też właśnie jest to, że ja byłem pewny siebie, nie? Bo wiedziałem, gdzie, w jakim miejscu jestem i gdzie, gdzie, gdzie aktualnie przebywam, wiedziałem, jaką też mam formę, jakie mam możliwości i to też mnie pewnie pod, pod bardziej tak nakręcało, że, że mogę, właśnie jak powiedziałaś, mogę wszystko, nie?
Były, oczywiście zdarzały się tam jakieś starty, gdzie już później, gdzie naprawdę pojechałem na jakieś obsadzone zawody, typu, pamiętam, to taki punkt zwrotny, Mister Olympia we Włoszech i tam takie dziwne zawody, gdzie zająłem chyba najgorsze swoje miejsce w amatorskiej kulturystyce, byłem chyba dziewiąty w najcięższej kategorii i po tym okresie powiedziałem sobie, nie, no kurde, nie może tak być, nie? I zmieniłem trenera, poszedłem do trenera, do Adama Rembisia wtedy poszedłem, to był dwa tysiące osiemnasty rok, w, tym, w ten sam dzień zawodów dokładnie, napisałem do Adama i on do mnie zadzwonił jeszcze we Włoszech, jak byłem, i mówi: Adam, chcę coś zmienić, chcę, ważyłem dziewięćdziesiąt cztery kilogramy, tam do stu dwóch startowałem, dziewięćdziesiąt cztery kilogramy ważyłem, czy dziewięćdziesiąt siedem, nie pamiętam, coś takiego, a mówię o tym, bo zaraz chcę to dalej pociągnąć. dziewięćdziesiąt siedem kilogramów to był, to był listopad, sorry, to był listopad, ostatnie zawody w sezonie i zacząłem z Adamem pracować i następny start z Adamem zrobi, i następny start zrobiłem z Adamem w Pro Qualifier w roku, w kwietniu, następny, czyli pół roku później praktycznie i ważyłem już sto dwa kilogramy na scenie, nie? Czyli tam pięć czy osiem kilogramów jakoś więcej, tak z Adamem doszliśmy i od razu już byłem top dwa na takiej Big Revolution, Big Evolution. To były zawody w Benidormie w, w Hiszpanii i już wtedy wiedziałem, że o kurde, z tym gościem możemy zrobić dużo, nie? I co zawody, jak jeździliśmy, to wiesz, top, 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 nie wszystko, ale wybierałem same grube imprezy. Nie jeździłem po samych takich, wiesz, jakichś zakamarkach w Europie, tylko Mister Olympia, każda, która była po kolei i na tych zawodach startować chciałem po to, żeby walczyć z najlepszymi. Po całym dniu trochę nazbierało się też roboty jeszcze przed treningiem. Pomyślałem sobie, że dzisiaj na szybko ogarnę parę osób, ale jest tego tyle, że już po prostu jutro rano wstanę. Mam nadzieję, że moi podopieczni się nie pogniewają. No dzisiaj akurat dzień nagrania, wczoraj też dzień nagrania, ale ja normalnie pracuję. Zawsze moi podopieczni mówią, a bo ty wyjeżdżasz, to nie będę ci zawracał dupy. Nie. Właśnie ja zabieram ze sobą kompa zawsze na takie wyjazdy, tam muszę coś robić, muszę pracować, nie będzie mi miesiąc czasu, kurde. Biorę kompa, normalnie pracuję, też rano zawsze wstaję, niezależnie gdzie jestem, czy Kalifornia, czy Floryda, czy Nowy Jork, czy też pewnie w Japonii, też usiądę, ogarnę swoich ludzi, także moi podopieczni, jeżeli to oglądacie, ja wiem, że oglądacie, to normalnie wysyłacie raporty, tak jak jesteśmy umówieni, nikt mi nie zawraca gitary, to jest moja praca oczywiście. Teraz szybkie, szybkie odpowiedzi dla najbardziej zniecierpliwionych, bo mam tutaj takich też osobników. Rzucę im szybko info co i jak, co dalej mają robić i mm, jutro, tak jak powiedziałem, siadam od samego rana i zapierdzielam, bo jest, jest co nadganiać. Także. Wiesz co, ten plan w ogóle najpierw może warto powiedzieć się zrodził rok temu, bo zobaczyłem rok temu post nagle na, gdzieś tam na Instagramie yy, Mister Olympia Masters w Tokio. Mówię, nie no kurde, Tokio, Mister Olympia Masters, ja w przyszłym roku jestem Masters. Mówię, nie no kurde, jest dla mnie impreza, nie? Od razu to już rok temu wiedziałem.
Ale sobie myślę, dobra, to zobaczymy, jak tam będą, jak tam się dostać, nie? Zobaczyłem, że przyszła, przyszło powiadomienie, że od lutego do kwietnia można zgłosić się przez złożenie wniosku, aplikację. Ja ten wniosek złożyłem i się okazało, że zostałem wybrany jako dwóch, dwóch gości z Europy na całe zawody, na dwadzieścia cztery osoby. Ale pamiętam, wybór tego i nominację na tą Olimpię był o godzinie chyba drugiej w nocy na YouTubie, na żywo. Panel cały sędziowski siedział, jeden prowadzący, który będzie głównym sędzią na tych zawodach na Olimpii. Ogłaszali ludzi, którzy dostali się w każdej kategorii na tą imprezę. No ja sobie leżę już taki, wiecie, druga, zadżumiony i patrzę, te kategorie damskie, później męskie, wybierają praktycznie samych Japońców do tych, do tych imprez, bo kwalifikacje, największą, największą ilość kwalifikacji miały, miały, mieli Amerykanie. Bo raz, że top pięć każdych zawodów jedzie automatycznie z każdego, z każdej konkurencji, to praktycznie wszyscy Amerykanie zazwyczaj byli. Później ci, co pozdobywali kwalifikacje, najwięcej imprez Masters jest w Stanach, no to Amerykanie to pozgarniali, dlatego zobaczyłem sobie, aha, czyli oni wybierają już tych innych, żeby też jakaś różnorodność była, nie dwudziestu czterech Amerykanów, żeby nie przyjechało, nie, na Olimpię. No i patrzę, nie, no mówię, no Japońców, no to gdzie tam jakiegoś tam czuka wybiorą do, na bodybuilding. I leżałem tak, ja tak, wiem, bez okularów trochę już teraz słabiej widzę, tak leżę przed tym telewizorem i tak widzę, te dziesięć nazwisk jest podane, nie? Ja tam pod koniec jestem i patrzę, to moje nazwisko? Mówię, te okulary tego gdzieś tam leżały, szybko biorę. Patrzę, nie, no jestem ja. Telefon od razu wziąłem, wiesz, nagrywam, drę mordę w bloku o drugiej, je, je, je! Ludzie powstawali, kurde, co się dzieje, kurde, co się dzieje, bo patrz, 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 mówię, zobacz, jest, tu nazwisko. O Jezu, dobra, gratulacje, idę spać, dobra, na razie. <laughs> A ja tam do czwartej siedziałem, go tak o jeszcze, nie? Tego powtórki oglądałem, tego YouTube'a, kurde, jarałem się, bo już, już knajpy sprawdzałem w Tokio od razu, gdzie można iść, <laughs> zobaczyć. Nie, nie, to żartuję, nie sprawdzałem, ale, ale to później sprawdzałem, no. Robiłem rekonesans, no ale to uczucie naprawdę jest, no, no nie wiem, taka euforia, no tak, takie wyróżnienie grube, no. Zawsze mam ten dylemat, jak wychodzę, czy ja wszystko na pewno wziąłem. To wziąłem, to wziąłem, to wziąłem, jest, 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 dobra. Spakowane, można lecieć. Lecimy trenować.
Wave. Me on the beat too. Look, yeah. Okay. I pull up you deep on my niggas, consider it's pivotal. Trap through the app, make her clap it, though cap it. She tapping it fast. I think that she know they be cashing it. Standing six feet up, casting a shadow on niggas. They talk like they bad it, they know that we doubt it. They talk far from actual. I make the way so tsunami, I dare you to paddle it.
Dzisiaj trochę więcej chęci jest na trening, więc idźmy, wykorzystajmy to.
The truck steady rattling. Blowing top tier to keep my thoughts clear.
Dzisiaj plecy.
I see the opt in there. I'm on my shot, call a big boss. I never know the time, I'm never clocking in. Wildflower, I'm like Denzel. I've been the man on fire. I'm hot lava, you are not scarlet. You are proud, proudly. I'm a real to the coffin seal. Heart chill from all this talking real. Recent life feel like a highlight reel. Currently thumbing through currency. I'm from the avenue. I'ma get it regardless. I tell little baby to slide with that lotus. Pull up with the garden. My guard is down till you come around trying to hold you some. Give up how you feel. I don't owe you nothing. Now you trying to make amends. I'm just trying to get the fortunes. Trying to cut my mama fortress. Pop my Pull up in a Porsche. I used to be quiet, was timid. They used to catch me skipping courses. Now they snapping portrait. Hard head, but never forced it. I got a pen that it shine like it's posted. The way I deliver, they postal. My neck got a compass to know where we going. It sound like I'm stepping through portals. I'm off of that poison the devil been calling, but I just ignored it for it.
To było prawdziwe wiosło. Gdzieś aż.
The task force told me go up. K O K, yeah, you asked for it. Wave. The task force told me go up. K O K, yeah, you asked for it. Wave. The task force told me go up. Look. The way that I ball, I should've played for the Big Ten when I touch stage, but they packed in. Got a pretty thing to make a back bend. Let me see it all through the glass lens. Had some people try to snake if I see you, I'm Tita, might greet you with brass hands. Skate off fast, put a buck on the dash to somewhere vast. With my feet up, wait, hold up the label, just call me to tap in. They just cut the check, so I'm up in the slip. I take for J to the neck, then I stretch to start my day. I hit the cash dance. It's different now. I was down then, but that's all in the past tense.
To jest, to jest człowiek wielu talentów, jak to się mówi, naprawdę nietuzinkowa postać. Mam nadzieję, że jak to ogląda, to ogląda to z uśmiechem na twarzy i, i jeszcze będzie, jeszcze będzie z tej rozmowy, z tego co mówię, naprawdę dumny, bo on nie wie. Jeszcze jest trzy cztery tygodnie ciężkiej pracy przed nim, a ja postaram się go tak zajechać, żeby ta forma jego była po prostu możliwie jak najlepsza. I będę, nieważne, które miejsce on tam zajmie, który nie wróci. Chciałbym, żeby on powiedział: Damian, dziękuję, to była moja życiowa forma. Naprawdę chciałbym, żeby, żeby coś takiego e, powiedział.
Co prawda oglądałem zawody, które były dwa lata temu, bo one odbywają się co dwa lata, to znaczy dopiero druga będzie impreza po dziesięciu latach przerwy. To kurde, jak miałbym być naprawdę obiektywny i, i porównując swoją formę, którą miałem w ostatnich zawodach na Teksasie w tamtym roku, to top pięć byłoby do zrobienia w tam, na tamtej imprezie. Tak obiektywnie, naprawdę. Bo te sylwetki nie były jakieś tam, startują już tam starzy ludzie. Tam jest, będzie paru gości, którzy są po pięćdziesiątce, nie? I będzie gość, który ma takie wąsy, takie zakręcone wielkie, nie? I to jest śmieszne, taki siwy dziadek, normalnie z dziadkami będę startował. To oni, a oni są do no to to jest normalne. Też, a też, ale wiecie, ja też nie jestem taki, nie lubię yy, składać jakiejś tam deklaracji i udawać pewnego siebie, nie? Bo to w tym sporcie to jest pycha kroczy no, cienką dróżką, nie? Dlatego ja, ja całe życie byłem taki skryty, tak jak wiesz, introwertyk. Jak ja jeździłem na zawody, to zawsze siedziałem w bluzie, schowany, ukryty i się nigdy nie pokazywałem nikomu. Ja nie chodzę tak jak teraz, ja nie, i do dzisiaj to mam. Ja nie chodzę po, po backstage'u, wiesz, bez bluzki, kurde, bo jestem w formie, bo ja jestem tutaj kimś, nie? Ja zawsze jestem schowany, cichy, skromny, siedzę z boku, nigdzie się nie afiszuję i się nie pokazuję. Do momentu jest wyjście, pompuję się, wychodzę i to jest nara, nie? Dzisiaj e, widzieliście, no długi dzień, bardzo długi dzień, mamy teraz godzinę chyba dwudziestą.
Zajebiście, że udało mi się przespać w ciągu dnia. To mnie uratowało dzisiaj po tym intensywnym dniu. Nie zawsze są tak intensywne, dzisiaj akurat tak się złożyło, że było co pokazać, akurat był operator, więc fajnie, że mogliście to zobaczyć, dość długi odcinek. Trening pleców, wczoraj był kryzys max, dzisiaj jak widać już i humor inny, i motywacja inna, e, przysposobienie inne, ale tak jest, no raz jest tak, raz jest srak. E, dzisiaj akurat było dobrze, dzisiaj miałem i mam nawet siłę. Tak jak widzieliście na przebitkach, ta forma już zaczyna, <laughs> już zaczyna wychodzić, więc jestem spokojny, spokojny, spokojny o to, że na pewno będzie, na pewno będzie dobrze. Zresztą nigdy nie miałem tak, że nie byłem w formie. Teraz tak jak sobie postanowiłem, że na pewno nie wygram gabarytem czy masą mięśniową, ale jedyne co mogę zrobić, mogę zrobić wow na scenie tym docięciem. Więc na tym się skupiam, jeszcze docinam, raz wracam, jeszcze zrobię cardio, wy już tego akurat nie zobaczycie, bo mi tutaj Maksio akurat ucieka na bazę. Zrobię cardio, zjem dwa posiłki w sumie i lecę do spania. Może się uda się pospać. A jutro kolejny dzień, kolejne, kolejne wyzwanie i jutro nogi. Jutro nogi po prostu będą dobite, muszą być, <laughs> muszą być zrobione. Nie zanudzam, oglądajcie, subskrybujcie, wpadajcie, obserwujcie. Będę wdzięczny za wszelkie pozytywne komentarze, negatywne, jeżeli potrzebujecie się wypłakać, też, też możecie. A ja z góry dziękuję wszystkim trzymającym kciuki, walczymy dalej. Elo i faje do góry, siema. Na pewno to, co mnie spotkało, czyli nie poddawanie się wtedy, kiedy podcinają ci skrzydła, kiedy w ciebie nie wierzą, kiedy szydzą wręcz z siebie, że po co ty to robisz. I to nie mówię tylko o sporcie, nie? Bo w każdej dziedzinie życia może to się nam przydarzyć, że ktoś będzie nam podcinał skrzydła. No i też skromność. No. Raczej bycie skromnym popłaca i to w każdej też dziedzinie, w sporcie też większość, no nie mówię tutaj, żeby się ukrywać, wiecie, chować się z formą, czy social media nagle zablokować na czas przygotowań do zawodów, ale, ale, ale też jakoś potrafić to rozgraniczyć, nie żyć tylko social mediami, potrafić też żyć na co dzień, potrafić żyć dla, dla, nie tylko dla siebie, bo to, co że robimy tam przygotowania, czy, czy startujemy w zawodach, to jesteśmy tylko nasz jakiś tam chory, chore, chore wyobrażenie i nasze, nasze chęci, a wszyscy dookoła nie muszą na tym cierpieć, dlatego jest czas na zabawę, jest czas na rozrywkę, ale jest też czas na ciężką pracę.
Naprawdę ogrom ludzi, miliardy, jest miliony kulturystów na świecie. Każdy marzy o tym, żeby stanąć na tej cholernej scenie Mister Olympia, a ty to zrobiłeś. Jedziesz tam i będziesz walczył.
E, moim celem, e, takim nawet koleżeńskim, przyjacielskim jest to, żeby po prostu pomóc Ci jak najlepiej się przygotować fizycznie. Mental to Ty już masz, naprawdę mental masz ogromny i powiem Ci szczerze, że cholernie Ci zazdroszczę tak pozytywnie, ja i na pewno wiele osób e, z naszej branży, że masz tą możliwość tam pojechać, wystartować i naprawdę z całego serca Ci życzę, wykręć jak najlepsze wyniki, rozpierdziel tę scenę, zrób hałas, żeby wiedzieli, że Mariusz Tomczuk przyjechał z Polski.